Witam. Moi drodzy, dzisiaj postaramy się zniszczyć socjalizm w Polsce. Naszą partię nazwiemy Kasa, Kasa, Kasa. Nasi przeciwnicy to obrońcy wiary i partia dla ludzi. Musimy sobie powołać rząd. No tutaj będę potrzebował bardzo, bardzo, bardzo dużo punktów. Co my w tej Polsce możemy zrobić, moi drodzy? Państwowa emerytura na start obniżamy na maksa, jak tylko się da. A mogę od razu zrezygnować? A nul czterdzieści pięć, okej, czyli na razie musimy co rundę zmniejszać. Zobaczymy, jak to tutaj będzie działać. Czy uda nam się tutaj uratować naszą Polskę, że zaczniemy coś zarabiać. Zakaz emisji reklamu tytoniu? Zostawmy to. Pójdźmy teraz trochę inaczej. Zazwyczaj dajmy, że ok, a teraz nie, bo będziemy chcieli oczywiście ciągnąć sobie podatki. Nic złego się nie stało, ale liberałowie są zadowoleni. Ciekawe, czy gospodarka światowa jak zwykle będzie lecieć w dół. Że tak powiem delikatnie spadło nam poparcie, ale to na luzie do wyborów jeszcze daleko. Lecimy dalej z emeryturami. Żywność dla dzieci. Zostawiamy to w rękach wolnego rynku. Zdrowie spada, rodzice spadają, otyłość rośnie, liberałowie, ale spokojnie, jeszcze im dorzucimy podatku, więc nie ma co się martwić. <laughs> Poparcie leci w dół. O, a, gospodarka jednak leci w dół, tak jak nasze wydatki. Serio, tutaj trzeba aż cztery tury wykorzystać na to, żeby zlikwidować emerytury. Nawet więcej. Dobra, tutaj jeszcze mamy siedem punktów. Wydatki. Państwową służbę zdrowia też będziemy zmniejszać. No tak, bo wszystko ma być prywatne. O, zasiłek na dzieci. Możemy sobie też zmniejszyć. Jak to wygląda? Prawo dzikich lokatorów. Nie, to ich wywalamy. Kapitaliści zamożni, okej. Jest good, good. Empatia spada. Właśnie jestem ciekawy, jak to będzie w takim kraju, gdzie ten, że tak powiem, będzie wszystko lecieć w dół, ale ten, że tak powiem, poparcie na dwudziestu procentach jest okej. Dobra, państwowa emerytura robi papa. Anuluj politykę. Nam P K B wcale tak mocno nie spada, co jest bardzo dobre. Jest problem z alkoholizmem w kraju. Dobra, zaraz się tym zajmiemy. To może właśnie teraz się pobawimy nieco podatkami. Tutaj podatek od wyrobów tytoniowych, od alkoholu. Dawaj czterdzieści procent. Żeby nie było, coś zrobiliśmy w tej sprawie. Aha, dopiero chcę odejść. Sondaże powoli w górę. Zasiłek dla bezrobotnych to za szesnaście punktów, to może sobie to zostawimy na kolejną turę. Opieka na dziecko, damy sobie średnią wartość. Ważny darczyńca opuszcza partię. Niedobrze. To minus dwadzieścia aż. O, już moi drodzy zaczynamy y, zaliczać. Tutaj mamy dochody, a tutaj wydatki. Już zaczynamy zarabiać delikatnie. dwadzieścia sześć punktów mamy, dobra. No i tak, państwowe spółki kolejowe to wywalamy. Dochód z prywatyzacji dostaniemy jeszcze. Sprywatyzuj, sprywatyzuj branżę. Dawaj to. Elegancko. Tutaj dwadzieścia sześć na Państwową Służbę Zdrowia będziemy potrzebowali. Podatek od niezdrowego jedzenia. O, to możemy sobie dać. Otyłość mocno spadnie. To nie kosztuje dużo punktów, a da nam sporo hajsu. Nadwyżka budżetowa. dziewiętnaście bilionów. Świetnie. Tylko sondaże spadają. Nie doceniają mnie. Tutaj ciągle komuś się coś nie podoba. Musimy wymieniać ludzi. Dobra, Państwowa Służba Zdrowia tutaj też to mocno zmniejszę. I myślę sobie, żeby ludzie trochę byli, że tak powiem, bardziej zadowoleni, to zmniejszymy podatek od wynagrodzeń. Polecimy na maksa, czyli P K B spadnie, a nie urośnie. Dobra, podatek od wynagrodzeń. Albo anuluj politykę w ogóle, bo też no muszę jakoś ich zadowolić, żeby wygrać następne wybory. Yy, zatrudnimy tych hakerów, bo chyba z tego co pamiętam technologia rośnie. Dobrze. Nowy ważny darczyńca partii, to mi się podoba. Mamy deficyt budżetowy?
O kurde, chyba przesadziłem trochę z tym podatkiem. No, dochody mocno spadły, ale P K B rośnie. Trzeba po prostu służbę zdrowia bardziej jechać z nią. I państwowa spółka energetyczna, też to zmniejszamy. Wszystko w prywatne ręce. Tylko czy to się uda? Masowe skazania. Okej. O! Pokonaliśmy, moi drodzy, zanieczyszczenia. Uliczne zatory zdecydowanie zelżały. Ej, no to git. Raport dwadzieścia siedem procent poparcie. No jakby nie było, yy, dajmy radę, dajmy radę. Do wyborów jeszcze trochę, ale może wprowadzimy jakąś politykę. Podatek od opakowań, żeby zdobyć troszeczkę punktów w wyborach. No tutaj sobie jeszcze zmniejszamy tą państwową spółkę energetyczną. trzydzieści procent, okej. Zasiłek dla bezrobotnych, lecimy tutaj na maksa, żeby był jak najmniejszy. Tutaj jeszcze bardziej te spółki energetyczne. Kurde, te sondaże są najgorsze, bo ciągle tak dwadzieścia pięć. Obawiam się, że możemy nie wygrać wyborów w Polsce. Dobra, państwowa spółka energetyczna, prywatyzacja, dochód siedemdziesiąt dziewięć. Nice, mega mocne, to mi się podoba. Mocna rzecz ta prywatyzacja. No i pożar wieżowca, rewelacja. Czy my coś tu jeszcze mamy państwowego? No tak w nazwie niby nic. Zasiłek, ale to zasiłek coś innego. Szkoły publiczne. No to w sumie szkół publicznych teraz powinniśmy się pozbyć. No alkoholizm powstał w kraju. Musimy tutaj spisek patriotów ogarnąć. Uzbrojenie policji. Broń każdego policjanta, to sobie zwiększymy. Służby wywiadowcze. Dajmy sobie też tutaj cztery punkty wydamy. No musimy trochę to ogarnąć. Dostępne są już przemówienia kampanijne. I czy to się uda? Zobaczymy. Kapitaliści, zadowolenie, przynależność, okej. Tutaj socjaliści, zadowolenie, przynależność. Tych muszę bardziej boostować. dziewięć punktów aż. No dobra, ale ta kampania jest mega istotna, szczerze. Musimy teraz mocno walczyć o poparcie, żeby się utrzymać na drugą kadencję. Kapitaliści plus piętnaście, socjaliści minus piętnaście, okej. Mamy nadwyżkę delikatną, to moglibyśmy tutaj jeszcze zlecić na deficycie, zmniejszyć podatek obrotowy. Albo nie? Czekaj, muszę się zastanowić. Podatek dochodowy może im zmniejszę, ale tak delikatnie. Coś w tym rodzaju. Jeszcze nadawca publiczny? Też trzeba się tego pozbyć. Ataki ksenofobiczne? Dlaczego? Nieładnie tak. Przepełnione szpitale. Problem rośnie. dziesięć procent? O kurde, o kurde. O, obietnice wyborcze. Może lepiej nic tu nie będę dawał, bo może być lipa. O nie, członkowie. Działacze tylko trzystu mam? Dlaczego? Dobra, zasiłek dla bezrobotnych wywalamy. Może to ich zadowoli. Oho. No i chyba, moi drodzy, G G. Nie no, tragedia. dwa procent dostaliśmy. Odsunięto cię od władzy. Dużo osób nie głosowało, ale to normalne. Odejdź w zapomnienie. Analiza. Okej, okej. Aha, trzeba to rozegrać nieco inaczej. Potrzebuję więcej czasu. No niestety nie mam tutaj możliwości, żeby dłużej grać. No to musimy po prostu jeszcze raz to dobrze ugrać, żeby się jednak utrzymać przy tej władzy. No oczywiście od razu lecimy tutaj z emeryturą, z kolejami. Teraz też wiem, jak działa większość tych eventów i też musimy tutaj bardziej w podatki pójść, no przede wszystkim. Tutaj tytoń, proszę bardzo. Podatek na alkohol, od niezdrowego jedzenia. Dobra, anulujemy teraz emeryturę. Udaje mi się to. Ciągle tutaj się wahamy na dwudziestu siedmiu przecinek ośmiu procent. Wprowadź sobie ten podatek od opakowań. Zawsze to będzie trochę cashu i tak już mamy nadwyżki, więc za niedługo będziemy mogli się tutaj bardziej bawić. No i chyba w następnej turze będę już mógł sprywatyzować koleje. No i właśnie, mamy nadwyżkę, to sobie zainwestujemy nieco w lepszą policję. O, Ministerstwo do Spraw Zapobiegania Wyłudzeń Socjalnych. To nawet tutaj możemy tylko zyskać na tym. Trucie byłego szpiega.
Aha, lipa. Strajk kolejarzy, spokojnie, zaraz nie będzie tej spółki. Eee, dwadzieścia sześć procent, kurde no. Połowa kadencji. Dobra, sprywatyzuj branżę, jeszcze dostaniemy tutaj fajną, fajny zastrzyk gotówki. Mamy nadwyżkę sześć bilionów, podatek od wynagrodzeń. Aktualnie czterdzieści cztery, to tak do czterdziestu dochodu, coś takiego zmniejszymy za te dwa punkty. Powinni ludzie troszeczkę więcej zacząć zarabiać. Sondaże dwadzieścia osiem. Może na razie już przestanę, że tak powiem, w tej kadencji. Udało nam się pozbyć emerytur i kolei. Państwowa Służba Zdrowia to byśmy na razie zostawili. Może teraz postaram się rozwiązać jakieś właśnie problemy, żebyśmy się doczłapali do kolejnej kadencji. Mamy nadwyżkę dziewięć, to całkiem sporo. Krajowa Rada Biznesu, to może być chyba dobrym pomysłem. Tak patrzę, co jest jakby popularne wśród wyborców. O, często latający, wprowadzimy sobie. To takie malutkie tam podateczki. A zawsze coś możemy na tym zgarnąć. Zobaczmy poparcie trzydzieści trzy. Dobra, jest okej. Technika chciałbym wprowadzić, bo to też będzie popularne. I edukacja, tutaj wszystko to będzie na rozwój szło. A nie jest to drogie, to nawet pójdziemy sobie na maksa, bo oni lubią, jak się inwestuje w edukację. No ale to chyba też dobre dla nas. Kierowcy nas nie lubią. No to widzę, że właśnie rząd trzeba co nieco pozmieniać. O, podatek od plastiku wprowadzimy większy. Dobra, ekran wywiadu trzeba coś tu zrobić, bo mamy dalej te służby słabe, a tu już niektóre grupy są mega mocne. Paralizator, nie stać mnie na to. Zbrojenie policji, dawaj tutaj na maksa, pójdziemy sobie. dwadzieścia dwa procent? Czemu oni mnie tak nie lubią? Co jest? Nieudany zamach. To dobrze. O, zanieczyszczenie, zator. Udało nam się to pokonać. Mam dziewiętnaście punktów. To może postaramy się zmniejszyć tutaj kwestię państwowej spółki energetycznej, a zaczniemy inwestować w atom. Otyłość też została rozwiązana. No to kurde, super rząd. Ekran wywiadów, dalej słabe? O, podsłuchy możemy policyjne zrobić. Ty, co jest? Jak nam poparcie wystrzeliło? Dobra, moi drodzy. Kurde, tylko trochę za wcześnie. Ale dobra, może to jeszcze utrzymamy. Ile mam punktów? Ogólnie to dziesięć. To zmniejszamy tutaj. Dam na to cztery punkty. No i zwiększymy tutaj. Czy nie bardzo mogę? A nie mogę, dobra, dawaj tu. O, dobra, to jest pada już to, z tego co widzę. jedenaście bilionów zysków mamy. sześćdziesiąt osiem poparcie, ale to dlatego, że rezygnuję z elektrowni. Widzę, że to teraz dobrze siada. Państwowa spółka energetyczna to aż tyle? siedemdziesiąt siedem dostaniemy? E, nice, to, to mega dużo. Kontrola zanieczyszczeń. Dawaj na maksa, pójdziemy. Żeby obywatele byli zdrowi. O to chodzi, co nie? Dymistria, o kurde, niedobrze. Zapomniałem tutaj o rządzie. Dobra, ale partia się rozwija w miarę, tak. sześćdziesiąt trzy procent. Okej, jest, jest good, good. Dużo problemów rozwiązaliśmy w tej kadencji. Dotacje na mikrogenerację. No dobra, czyli tu jest spoko, czyli pozbyliśmy się kilku państwówek. Co my tu jeszcze mamy? No zasiłki, no teraz przed wyborami nie będę ruszał zasiłków. Teraz jak mamy tak, taką sporą nadwyżkę, to możemy właśnie wprowadzać jakieś takie polityki. No, dotacje na rozwój obszarów wiejskich. To brzmi dobrze. Chociaż kurde, tam gości mówił, że biurokracja nas zacznie ścigać. Ale dobra, zobaczymy. Może rolników teraz przekonam do siebie. Dobra, tutaj spisek religijny, wszystko jest ok.
Przemówienie kampanijne. Ważna rocznica opuszcza partię. Niedobrze. osiemdziesiąt jeden procent w sondażach? No to elegancko, to ja nawet yy, nic tam nie będę gadał. Teraz to poszło o wiele, wiele lepiej. Tylko z tym zadłużeniem problem będzie, żeby to spłacić, co nie? Ej, P K B jak nam rośnie elegancko. Gospodarka światowa nurkuje. Zadłużenie nam spada. Dobra, to może sobie skipnę, pooszczędzam sobie trochę punktów. Susza. No niedobrze. osiemdziesiąt dwa procent, ale żeby pozbyć się suszy, to był taki jeden motyw tutaj. No, programy kosmiczne nawet możemy zacząć, tak dużo punktów mamy. O, zakład odsalania. To było istotne. No zaraz mamy wybory. Chyba ciężko będzie, żeby coś tak zepsuć. Wprowadźmy sobie służby dyplomatyczne, żeby mieć lepsze stosunki za granicą. dwadzieścia sześć punktów potrzeba będzie, żeby Państwową Służbę Zdrowia zlikwidować. O długość kadencji. Moglibyśmy to zwiększyć? trzydzieści pięć punktów aż. Dobra, chyba sobie po prostu skipniemy, zobaczymy, co będzie się działo. Obietnice wyborcze. osiemdziesiąt jeden procent nie będziemy mi obiecać. Chyba że teraz tak nagle koniec prywatnej służby zdrowia, znaczy państwowej. Ciekawe, czy ja teraz właśnie sobie, moi drodzy, to zniszczę? Zróbmy sobie tak, zapiszę sobie gierkę, to będzie istotne. I cyk. Nie mamy, moi drodzy, państwowej służby zdrowia, tylko prywatna. Zobaczmy, co tu będzie się działo. No, muszę dać jakąś obietnicę. Podatek dochodowy, o, aktualnie trzydzieści, cel dwadzieścia dwa. No, kurde, będzie trochę nas kosztować, bo aktualnie trzydzieści dziewięć z tego mamy. Mamy nadwyżkę dwadzieścia sześć. E, to damy radę na dwadzieścia, proszę bardzo. Zrealizowałem, zrealizowałem. No i zobaczmy, co tu będzie się działo. Ej, dobra, Liga Wolności! Druga tura, moi drodzy, przed nami. Znaczy druga tura. Druga kadencja. Zmiany, długość życia, prywatny system emerytalny urósł, zdrowie, przemysł kolejowy urósł, środowisko, okej, podróże lotnicze spadły, ale przemysł energetyczny, tutaj emisje, tytoń, popyt, ubóstwo <laughs> urosło, ceny żywności urosły, nieważne. Siła waluty, popyt na opiekę zdrowotną, handel międzynarodowy wzrósł, P K B spadło, ale to na całym świecie, turystyka też spadła, <laughs> ale produktywności, bezrobocie wzrosło, trzeba im zasiłek yy, rozwalić. No i dobra, i teraz zobaczymy, moi drodzy, czy drugą kadencję uda nam się rozegrać. osiemdziesiąt osiem procent mamy poparcia, giga dużo. Żeby szkołę zlikwidować, trzeba mieć sporo punktów. Na razie sobie wydamy tutaj trzynaście. Zasiłek dla bezrobotnych, trzeba to też zlikwidować. I tu nagle pyk. Strajk lekarzy został zakończony. Wróci do pacjentów. Górnictwo węglowe zamknięte. I pożar. Nowy, ważny darczyńca partii. Let's go. dziewięćdziesiąt dwa procent, moi drodzy. Strajki nauczycieli zaraz mogą być. Mamy nadwyżkę. Szkoły publiczne. Jeszcze nie mogę. Czterech punktów brakuje. Okej. Jeszcze bardziej zmniejszamy. Zasiłek dla bezrobotnych zaraz też wywalamy. dziewięćdziesiąt dziewięć procent? Nice. Dobra, anulujemy politykę. Szkoły publiczne. Ciekawe, jak to wpłynie na nasze sondaże. Nie wpłynęły, jest dalej dziewięćdziesiąt dziewięć procent. Mamy coraz większe nadwyżki. Zadłużenie spada, moi drodzy. I to gwałtownie. Zadłużenie mamy bardzo duże, ale powoli do przodu. Jak takie nadwyżki będę miał co miesiąc? Dobra, wywaliliśmy też politykę odnośnie wsparcia dla bezrobotnych. czternaście punktów. Co my możemy robić? Tutaj są ciągle problemy. Niekonkurencyjna gospodarka. Choroby układu. O, ponowne zalesienie możemy zrobić. Koszty. Malutkie są koszty. A spadnie nam tutaj choroba. Ekolodzy się ucieszą. Bezrobocie spada. Emisja dwutlenków spada. Środowisko jest lepsze. Dawaj to. Skandal wokół małżonki. No nie wierzę, no. Wszyscy socjaliści. Niewiarygodność. Super. Ale ten, no mam nadzieję, że to nie będzie teraz mi jakoś tam mocno psuło sondaży. Długość kadencji, kurde, ale to strasznie dużo punktów. Zaraz poniżej tryliona zejdziemy, jeżeli chodzi o zadłużenie. Wystarczające, dobra, tu jesteśmy bezpieczni. Może jakieś podateczki? Podatek dla absolwentów? Może nie, chociaż podatek od posiadłości. Zamożni się wkurzą, wysokie zarobki spadną, równość urośnie, socjaliści i emeryci, no niby popularne wśród wyborców. No dotacje dla małego biznesu sobie wprowadzimy, może to troszeczkę gospodarkę nam pobudzi i damy sobie to na maksa. Też chyba musimy choroby układu oddechowego. Inicjatywa dotycząca samochodów elektrycznych. Wtedy kierowcy będą zadowoleni, środowisko rośnie, taksówki. O, a czekaj, aha, my mamy spore nadwyżki. Zakaz samochodów benzynowych, popyt na ropę spada. Ale tutaj wszystko inne rośnie, więc let's go. No, poparcie spada dziewięćdziesiąt siedem procent, moi drodzy, co z tego będzie? trzydzieści dwa biliony i tak nadwyżki. Może trochę zasiłków na dziecko pozabieramy, ale tylko troszeczkę, żeby ta wartość po prostu była średnia, a nie wysoka. Mamy poparcie. No i zator zaczął się robić. I czterdzieści sześć bilionów. No dobra, teraz nam trochę spadło, bo zabraliśmy trochę zasiłków. Musimy zrobić jakieś dotacje na rowery. Jeszcze na hybrydy możemy zrobić. Niech będzie. O zdrowie urośnie, to też bardzo fajnie. Wydamy trochę też na budowę dróg. Strzelanina policyjna? O kurde, to się wkurzyli. Raj podatkowy, jeden gościu chce, żebyśmy wprowadzili. W sumie czemu nie? Zamożni socjaliści wkurzą równość. Maksymalną wartość, czemu nie? Polska rajem podatkowym. O, i z tego co widzę, moi drodzy, jest coraz lepiej, jeżeli chodzi o zadłużenie. No zadłużenie tu już mocno leci w dół. Bańka na rynku nieruchomości? Kurde, to niedobrze. Kontrola wynajmu, to może sobie zwiększymy, żeby tą bańkę szybko rozwiązać, bo to nie będzie nic dobrego. siedemdziesiąt jeden procent poparcie ciągle, więc jest git. Socjaliści mnie nie lubią, no ale trudno się mówi. Szkoły wyznaniowe. Po co to komu? Na co to? Już teraz będą mnie przez to bardzo nie lubić. A kiedy są? Ej, jeszcze daleko do wyborów, panie kochany. Mamy duże poparcie. O, planowanie rodziny tutaj podwiększymy, żeby populacja rosła. Co? Co jest? trzydzieści procent? Czyli dosyć mocno się wkurzyli na te szkoły wyznaniowe. Ale okej, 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 okej. Jeszcze z tego wyjdziemy. Do wyborów jeszcze daleko. Żeby tak szybko nie zjedli, tutaj e, damy dofinansowanie na i naukę. To wszyscy lubią, to wszyscy będą uważać, że to jest dobry pomysł. Może tutaj podatek od wynagrodzeń im troszeczkę zmniejszymy, ale tylko troszeczkę, żeby też nie przesadzać. Morderstwo turysty, no ja nie mogę, jakie eventy. Ale trzydzieści procent, dobra, odbijamy się, odbijamy się. A nie, spadamy dalej, nieważne. O, dotacja na technologię też sobie zwiększymy. A co mi tam? I zobaczymy, co by się działo. dwadzieścia sześć procent, no dlaczego takie spadki? No dajcie ludzie spokój. Teraz mamy nadwyżkę trzydzieści pięć. Możemy tutaj postarać się dosyć mocno ten podatek od wynagrodzeń zmniejszyć, żeby utrzymać władzy. Ten podatek obrotowy jeszcze trochę zmniejszyć. No będziemy wolniej spłacać zadłużenie, ale miejmy nadzieję, że to sprawi, że będzie dobrze. Co to w ogóle jest? Prawo więźniów do głosowania? Anuluj mi to. Po co to komu? O, obowiązkowe lekcje językowe. To też myślę, że ludzie polubią. Dobra, zobaczmy. trzydzieści procent. No, odbijamy się powoli. Miejmy nadzieję, że się odbijemy do wyborów. Dalej mamy nadwyżki siedemnaście bilionów, to bardzo dobrze. O, wychwytywanie i składowanie dwutlenku węgla. To ludzie polubią. Co? Jak to spadamy w rankingu? No co jest grane? dwadzieścia trzy procent już poparcia. Zadłużenie coraz mniejsze, ja nie wiem. Odwierty naftowe, dotacje, anuluj tą politykę. My lecimy w eko. Dobra, jeszcze podatek od wynagrodzeń im zmniejszę.
No ziomki, no tak teraz super się żyje w tej Polsce, po tej prywatyzacji wielkiej, a wy mi takie kłody pod nogi dajecie. Z czego oni to będą zadowoleni? Ulga odsetkowa od kredytów hipotecznych. No okej, to nie będzie nas dużo kosztować. No, będziemy musieli się nieźle napocić, że tak powiem, przy wyborach. Coraz mniej polityków tutaj mam do dyspozycji, żeby, zmierza, żeby zmieniać te posady i tak dalej. Szczerze to już nie wiem, co możemy tutaj zrobić. O! Eksperci do spraw technologii donoszą, że nasze państwo ma znaczną przewagę technologiczną. Nice, pa jak tutaj rośliśmy całą tą grę. Raj podatkowy, technologia, let's go. Jeszcze rozbudowa lotniska, ale koledzy się, ekolodzy się wkurzą, ale dobra. Jest okej. I dalej spłacamy za, sp ten, ciągle zadłużenie spłacamy. Ci dojeżdżający się wkurzają, ale przecież ja im robię tutaj, żeby mieli większe drogi. Zagęszczenie ruchu ulicznego. Zakaz samochodów benzynowych jest przecież. To co mam dać tak, ale zagęszczenie ruchu wtedy spada. Czyli musimy więcej wydawać na drogi. No dobra, dawaj to. Alkoholizm się pojawi w kraju. Pożar, rewelacja. Eksodus korporacyjny osłabł, dobrze. trzydzieści pięć procent, dobra, jest nadzieja, jest nadzieja. Musimy podatek od alkoholu mega zwiększyć, żeby tutaj się pozbyć alkoholizmu w kraju. Jakaś fuzja ma powstać, dobra, damy zgodę. P K B rośnie, kapitaliści, okej. sześćdziesiąt, trzydzieści sześć punktów. Dobra, boostujemy kapitaliści. Dobra, jest good, good. Miejmy nadzieję, że tutaj jakby to pomoże. Bańka na rynku nieruchomości padła. Bardzo dobrze. Sondaże czterdzieści pięć procent. Let's go. Brak wykwalifikowanej siły roboczej. Co? Dobra, to na szczęście udało nam się zrealizować obietnicę. Czemu my niby mamy słabą edukację? Tutaj przecież finansowanie nauki jest mega duże. Nauka języka obcego, to damy sobie większe. Tutaj bezpieczne takie na razie będę wybierał przemówienia, żeby tą największą grupę gdzieś tam boostować. No i moi drodzy, mamy wybory, mamy wybory. Zobaczymy, kto tu wygra. Aha, sojusz prawicowy. Ej, ej, no, no, no nie gadaj. Dobra, o, dobra, udało się, wygraliśmy wybory. Po raz drugi. Prywatny system emerytalny rośnie, środowisko jest lepsze, długość życia, zdrowie, prywatne szkoły urosły, przemysł kolejowy urósł, bo został sprywatyzowany, konsumpcja alkoholu, turystyka mocno spadła. Dlaczego turystyka tak spadła? Popyt na ropę, emisja dwutlenku węgla, okej. Przemysł energetyczny wzrósł. Równość spadła? Przejście na samochody elektryczne, mocno ceny ropy spadły, ubóstwo urosło, produktywność urosła, ceny żywności spadły. O, to bardzo dobrze. Prywatna ochrona zdrowia, siła waluty wzrosła, rozwój społeczny wzrósł, ceny metali ziem rzadkich, konsumpcja tytoniu spadła, technologia urosła, podaż ropy, niskie zarobki, popyt na opiekę zdrowotną spadł? To dobrze, to znaczy, że ludzie są zdrowi. Przestępczość urosła, z użyciem <laughs> przemocy, handel międzynarodowy, wykorzystanie kolei. No dobra, to już są takie tam mniejsze procenty, ale ogólnie no jest good good. Jest good good. Kompas, moi drodzy, kapitaliści, mocno w prawo poszliśmy, no to jest fakt, ale w następnym odcinku ja bym chciał sobie zrobić takie państwo policyjne jakieś, żeby byli tylko sami patrioci, flagi i w ogóle, więc zobaczymy, jak to będzie. Odejdź jako zwycięzca. Kim jesteś? Jesteś zwycięzcą. Aha, mogę sobie odejść albo grać dalej, jako że wygrałem. Ale co, my teraz jesteśmy inną partią? Nie, chyba ciągle tą samą gramy. Ej, no to spoko, no nawet dobrze wiedzieć, że jak po prostu wygrywamy te wybory, to sobie możemy grać dalej. Więc moi drodzy, ja mam nadzieję, że odcineczek wam się podobał. Jeśli tak, nie zapomnijcie łapce w górze, komentarzu, subskrypcji. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Na razie, trzymajcie się, hej.